Dzień dobry. Chwila z gitarą, Jakub Jasi z tej strony. Słuchajcie, dzisiaj yy, ukulele. Zagramy sobie kolędy z mojej nowej książki Chwila z muzyką w opracowaniu na gitarę, na keyboard, piano, yy, ukulele bądź głos, tak? Mamy tutaj śpiewnik kolęd. Serdecznie zapraszam do zakupu śpiewnika. Link będzie w opisie. I dzisiaj zagramy sobie na ukulele. Mamy też film na gitarę. Bardzo podobnie też postępujemy, słuchajcie, z ukulele. Na końcu będą też akordy, słuchajcie, które znajdują się w naszym podręczniku i z których korzystam. Mamy też dźwięki na ukulele, tak? Bo może osoby, które nie wiedzą, jak grać, no bardzo podobnie będzie tak jak z gitarą. Ja dzisiaj pokażę, jak najłatwiej zagrać kolendę, dobrze? Bóg się rodzi dzisiaj zrobimy sobie na początek. I teraz zobaczcie, mamy ukulele i tak samo jest tutaj struna A od dołu, to jest ta właśnie taka najchudsza, tak? Bo jakbyśmy chcieli nastroić sobie ukulele, to oczywiście możemy skorzystać z takiego tunera gitarowego. Wtedy tutaj włączamy ukulele sopranowe, to jest tak zwane, tak? Ukulele sopranowe. I tu mamy A. Następną struną od dołu to jest dźwięk E, dobrze. Później mamy dźwięk C i ostatnie to jest nasze G, górne G takie, tak? Zwróćcie, czyli jeszcze raz, od dołu mamy A, E, C, G. Dobrze? I teraz osoby, które zaczynają grać na przykład, to jest doskonały instrument na początku, tak? A może ktoś się zainteresuje, może jakiś prezent na święta, więc słuchajcie, zrobimy sobie też piosenki na ukulele. Też więcej piosenek jest w pierwszej części mojego podręcznika. Tu też znajdziecie wszystkie opracowania na ukulele, więc też zachęcam do zakupu drugiego podręcznika. Słuchajcie, i co? Próbujemy sobie teraz, tak? Zaczniemy sobie od grania, no ale jak czytać to ukulele? No przecież jakieś tu nuty są czy coś. Tak, oczywiście, że tak. Każdy instrument posiada swoje nuty. Zaczynamy sobie, o widzicie, wpierw mamy coś takiego, że możemy otworzyć sobie i mamy y, akordy, tak? I tekst Bóg się rodzi, czyli będziemy grali też akordami, dobra? No i co? Może sobie zaraz poznamy też akordy, tak? Później mamy y, piano, keyboard, bądź też flet, saksofon, tak? Mamy gitarę. To film jest, odsyłam do, y, żeby sobie zobaczyć też. I Bóg się rodzi, ukulele, słuchajcie, będzie zagrane. Bardzo podobnie, jeśli nie znamy nut na ukulele, na końcu podręcznika są dźwięki ukulele. Zagramy z tak zwanej tabulacji, tak? Czyli mamy cztery struny tutaj. Ta od góry to jest ta od dołu.
Dobra. I później mamy właśnie po kolei. Dana cyferka to przyciśnięcie progu. Dobrze? Czyli jeśli mamy tutaj strunę pustą zero na trzeciej, trzeciej strunie, licząc od dołu, dobrze? Będziemy się posługiwać tą notacją, żeby liczyć od dołu. Raz, dwa, trzy. No to gramy pustą strunę. Jak zahaczamy, słuchajcie, swobodnie można grać takimi kostkami filcowymi albo po prostu paluszkami. Zwróćcie uwagę, opieramy sobie swobodnie ukulele. Można też w ten sposób złapać, tak, tutaj łokciem. Można oprzeć sobie. Najważniejsze, żeby się bawić tym dźwiękiem, tak? I teraz mamy pustą. Później mamy na trzecim progu, no ja łapię trzecim paluszkiem, oczywiście można jednym, dwa, trzy, w zależności kto jakie ma paluszki. I zaczynamy sobie, mamy później, tu wiem z podręcznika, na trzecim progu dwa razy. Świetnie, później mamy dwójkę, później pustą strunę, pusta struna trzy razy, później trzeci na tutaj naszej tej drugiej strunie, później pierwszym, dobra, pusta, trzeci, trzeci, tak, trzeci znowu próg, pierwszy, pusta, pusta, drugi tutaj na tej strunie, ok, liczymy sobie od po prostu podłogi, tak, na czwartej, na trzeciej teraz, tak, i znowu pusta, trzeci, pierwszy, pusta, tak, i no i widzicie, można swobodnie grać te nutki. Tak, można swobodnie sobie śpiewać. Ja zrobiłem to bardzo prosto. Tu mamy tonację C-dur, czyli to będzie ta do trzeciego progu swobodnie będziemy mogli sobie grać, tak? To była linia melodyczna, tak? Oczywiście, no jest to wszystko w podręczniku. Zachęcam Was serdecznie do y, zakupu podręcznika. Też każdy będzie mógł zagrać. Mamy dziesięć kolęd, y, żeby swobodnie grać sobie każdą kolendę, ulubione kolendy. Słuchajcie, idziemy sobie dalej i wcześniej mamy akordami, tak? Zobaczcie, tu są akordy. No i żeby poznać, mamy C, F, C, G, C, F i tak dalej. No jak to rozszyfrować? No na końcu podręcznika mamy tabelę akordową, dobrze? I zawsze sobie patrzymy, aha, tak jest C-dur. No ja wam teraz powiem, jak jest ten C-dur. Uwaga, trzecim paluszkiem sobie łapiemy na trzecim progu tutaj tej pierwszej struny od podłogi, dobra, to będzie łatwiej tak zrozumieć, tak? I, i wszystkie struny gramy. I już jest C.
Ok, to jest nasz pierwszy akord C, dobra. Później patrzę, mamy F. No to tak znowu na końcu podręcznika sobie patrzę. Aha, tu drugim pierwszym. Dobra, i teraz drugi palec na drugim progu tej struny na od góry, tak, czwartej tutaj od dołu, czyli najcieńszej i pierwszy palec na pierwszym progu tutaj drugiej struny od dołu. I zobaczcie, tak? O, już mam F ładny, tak? Tak, o, zobaczcie. Jeszcze sobie przestroję znowu, tak? Tu mamy G, C, o, tu mamy E i A, tak? Dobra, mamy moje F. Będzie mi potrzebne znowu C, to pierwszym palem na, pierwszym palcem na, czy na pierwszej strunie tutaj trzecim palcem na trzecim progu. Później będzie moje G. No to G, G jest bardzo podobne jak w gitarze trochę. Pierwszym palcem tutaj na tej strunie trzeciej, drugi palec na drugi próg tej pierwszej struny i trzeci palec na trzeci próg drugiej struny. I to jest moje G, tak? No jeśli coś nie wiem, to ok, sprawdzam sobie znowu, dobra, mam, tak? I mam, zgadza mi się. Będzie jeszcze tutaj G siedem. Jeśli osoby nie chcą grać, mogą zagrać zwykłe G, a G siedem to jest takie odwrotność tego G tutaj, tak? I uwaga, jak, jak to wygląda? Drugi paluszek na drugim progu tej trzeciej struny od dołu, pierwszy paluszek na pierwszym progu drugiej struny od dołu i trzeci paluszek na e, trzeci na drugi próg pierwszej struny, tak? I mamy D siedem też swobodnie. Ktoś powie, jak, jak tu uderzać. Mniej więcej tutaj na środku, gdzieś w tym rejestrze, żeby dźwięk był pełny, mięsisty. Ja jestem dość postawny, to dla mnie ta gitarka jest taką troszeczkę zabaweczką, tak? Ale, ale pięknie to brzmi. Tak, zwróćcie uwagę, o, albo tak sobie, albo swobodnie, czyli G siedem. No i, i koniec. Słuchajcie, bierzecie i gracie, no i nie trzeba nic więcej. Uwaga, jak to będzie brzmiało. Bóg się rodzi, noc truchleje, Pan niebiosów obnażony, G, G, ogień krzepnie, blask F, F, F i C, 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 C nieskończony. G siedem, ja sobie zagram, bo potrafię. Wzgardzony, okryty chwałą, śmiertelny król nad wiekami, a słowo ciałem się stało. I uwaga, będzie demol i mieszkało demol. Będzie nowość nasza. Demol, drugi palec na drugim progu tutaj czwartej struny. Dołu tutaj trzeci palec na, y, trzeci, na trzecią strunę drugi próg i pierwszy palec na pierwszy próg drugiej struny od dołu. O, i mieszkało G siedem między nami. I koniec, słuchajcie, jest, jest kolenda, taki kolęd jest dziesięć w moim podręczniku. Wszyscy się odnajdą, naprawdę bardzo proste aranżacje.
Zachęcam serdecznie do grania. Można grać linią melodyczną, można grać akordami. Teraz jeśli ktoś w domu gra na pianinie, keyboardzie, gitarze, to tak samo posługuje się. Mamy na następnej stronie wszystkie tutaj opracowania. Nie ma czterech podręczników, tylko jest jeden, słuchajcie, z kolendami. Zachęcam serdecznie do zakupu. Też oczywiście jest jeszcze pierwsza część tego podręcznika z płytą, więc też zachęcam do zapoznania się, tak? Dziękuję za dzisiaj i do zobaczenia w następnych odcinkach.